Witam Was wszystkich serdecznie, tutaj CubesAndStacksPL. Dziś zaprezentuję Wam dwa przykładowe ułożenia w metodzie Yau 4x4. I z góry chciałbym Was też przeprosić za mniej więcej tygodniową przerwę we wrzucaniu filmów, ale jakoś strasznie nie miałem weny, żeby coś wrzucić. Jak coś nagrywałem, to mi nie wychodziło, tak więc już do Was wracam i mam nadzieję, że ta przerwa się zakończy. Czyli tak, zaczynam od tego, że należy oczywiście zbudować dwa centry i przypominam, to nie jest tutorial. Tutorial jest na kanale. Czyli tak, tutaj będziemy biały robić, biały, biały i połączymy. Teraz następny, żółty. Łączymy tak i tak. Jedziemy teraz z krawędziami. To będzie pierwsza biała-czerwona. Teraz będzie biało-niebieska. Tutaj, w nie to miejsce co trzeba. I teraz biało-zielona. I centry. Tak. I tu czerwony, tak. O. Dobra, teraz w taki sposób sobie połączymy. Tak i tak. Następnie wykonujemy parowanie. Tutaj ktoś kiedyś mnie pytał o jakąś sytuację, tak więc no mam nadzieję, że Wam wytłumaczę. Bo nie jestem dokładnie pewien, o jaką sytuację chodzi, więc jeśli się tu pojawi, no to będzie zaprezentowane, jak to zrobić. Czyli tak. Tutaj tak. Tak i tutaj tak. I ostatnie dwie. Tak. Dobra. Jedziemy następny. Czyli tak, biały. Jest. Żółty. Jest. I tutaj dość fajna sytuacja, którą można tak zrobić. Już mamy dwa. I tu biało-czerwony. Dość szybko zrobione. Biało-niebieski. Biało-czerwony. Przepraszam, czerwony, ja już mi się myli. Tak. Zielony. I gotowe. No i teraz ostatnia krawędź. Tu i tu. I teraz jedziemy z parowaniem. Tak i tutaj. Dobra, czyli mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki Wam serdecznie za obejrzenie i pozdrawiam.